Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasteczka rożki orzechowe. Ciasteczka są przepyszne, aromatyczne, są chrupiące, delikatne, bardzo smaczne, polecam. W przygotowaniu są proste i szybkie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki na ciasto: sto gramów zmielonych orzechów włoskich, dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, użyłam tortowej, sto gramów cukru pudru, szczypta soli, dwie łyżeczki cukru z wanilią, użyłam cukru wanilinowego, dwa żółtka, dwieście gramów masła w temperaturze pokojowej. Żółtka też powinny być w temperaturze pokojowej. Przepis jest bez proszku do pieczenia. Do miski przekładamy miękkie masło i ucieramy mikserem przez około jedną minutę, aż będzie kremowe i jasne. Dodajemy cukier puder i ucieramy mikserem jeszcze przez około dwie minuty. Jeśli cukier puder mamy zbrylony, są w nim takie małe grudki, należy go przesiać. Dodajemy żółtka, szczyptę soli, cukier z wanilią i krótko ucieramy jeszcze na gładki krem. Dodajemy orzechy, mąkę i mieszamy mikserem, aż powstaną wilgotne okruchy. Ciasto bardzo krótko zagniatamy, będzie dosyć klejące. Zawijamy w folię spożywczą i wstawiamy do lodówki na co najmniej jedną godzinę. Ja tak wstawiłam na trzy cztery godziny, więc moje ciasto dosyć mocno się schłodziło. Z ciasta odrywamy małe kawałeczki. Jeśli ciasto bardzo się schłodziło, trzeba je jeszcze króciutko zagnieść, aby było bardziej plastyczne. Następnie z ciasta formujemy rulonik. Rogi zwijamy do środka, formując rożek, rogalik i ciasteczka układamy na blaszce do pieczenia. Należy pamiętać, aby pomiędzy ciasteczkami zostawić odstępy, ponieważ sporo rosną podczas pieczenia. Gotowe ciasteczka wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu sześćdziesięciu stopniach na funkcji termoobieg przez około szesnaście minut. Na funkcji termoobieg możemy piec dwie blachy naraz. Pieczemy, aż ciasteczka ładnie się przyrumienią.
Wyciągamy z piekarnika i gorące ciastka posypujemy obficie cukrem pudrem. Odstawiamy do całkowitego ostudzenia. I nasze pyszne ciastka, rożki orzechowe są już gotowe. Są bardzo smaczne, aromatyczne, proste i szybkie w przygotowaniu. Polecam! Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.